Cześć kochani, zabieram Was w tym odcinku na fajny spacer, ale na Manhattanie, czyli tam. Zaczniemy go od jazdy kolejką nad tym mostem. Mało będę gadać, ale widoki na pewno będą fajne. No i jak zawsze Manhattan, Nowy Jork. Warto.
Polka w Ameryce.
Śpieszę na kolejkę! I już Manhattan. Dojechaliśmy z wyspy Roosevelta i zapraszam Was na szybki spacer. Bardzo lubię ten mural, ale akurat skrzynka przewrócona. NYC comes in every color. <laughs> Nowy Jork dostajesz, przychodzi w każdym kolorze. Świeżo posadzone kwiatki, dlatego są te taśmy.
Całe miasto wypełnione jest tego typu małymi placykami z odrobiną zieleni, chociaż na chwilę wytchnienia i relaksu. Policjanci kupują sobie owoce. Nie jest powiedziane, że jedzą tylko pączki. <laughs> Taki suchar. Ale ten stereotyp jest tutaj bardzo znany właśnie, że policjanci lubią pączki. Nawet w filmie, wiecie gdzie to było? W Die Hard. W szklanej pułapce nawet było, że policjanci tak mają. Skręcę sobie tutaj w boczną uliczkę, żeby już nie iść główną. Przeszłam przez jezdnię i typowy nowojorski widok. O, akurat wróciłam się, bo autobus szkolny podjechał. Już pokazuję wam, jak to wygląda. W określonych miejscach o określonej porze dzieciaki wracają. Moja koleżanka ma tutaj dziecko w Nowym Jorku i to jest super, że wie, o której podjedzie kierowca po dziecko małe. Wie, o której odwiozą go z powrotem. Także idealnie. A my kontynuujemy nasz spacer.
Częsty widok, czyli rusztowania. Kolejny częsty widok, schody przeciwpożarowe. Ludzie wracają. Kobieta wracała z praniem, pewnie z jakiejś pralni publicznej, bo tak tutaj pierze się w Nowym Jorku. Większość ludzi nie ma pralek. Ale o tym też miałam odcinek, dlaczego Nowojorczycy nie mają pralek. Zostawię linka pod tym odcinkiem. Przechodzenie na czerwonym też typowe. Budki z jedzeniem. Jeśli to nie hot dog, to będzie dobre. Jeśli hot dog, to albo w zielonej budce, albo na własną odpowiedzialność. Hot dogi niestety nie są dobre. I wielu turystów mi mówiło, że było wręcz zszokowanymi byli, jak złe, niedobre są tutaj te nowojorskie hot dogi. Tutaj jakiś pan śpi za kierownicą. Nie, na telefonie siedzi z nogą przy oknie. Wow.
Back to him just like him now.
Niestety jakiś pan zrobiony z psem. Co jakiś czas właśnie można spotkać jakichś ludzi pod wpływem narkotyków.
Podczas kręcenia tego odcinka postanowiłam przyjść na kawę. Kupiłam sobie kawę i słuchajcie, pierwszy raz się spotykam. Tu z tyłu, żeby wejść do Starbucksa, trzeba jakby zapłacić swoją kartą, trzeba kliknąć, żeby po prostu bezdomni tutaj nie wchodzili. I to jest tak czysty Starbucks. Czekajcie, pokażę wam. Jak byliście w Nowym Jorku, to na pewno wiecie, że te Starbucksy nie zawsze jakby dobrze wyglądają w środku, bo przez długi czas miały ogólnodostępne łazienki, a ten taki mega, mega zrobiony. Wow. Ale nie spodziewałam się, że aż po prostu szlaban, thank you, że aż szlaban jest, że nie można wejść do środka. Uff. Smaczna kawka będzie na pewno. Też upewnię się, że dobra. Dobra kawka. Lecimy dalej na ten spacer. Zawracam teraz, idę w stronę metra i jadę w moje ulubione miejsce w Nowym Jorku, czyli do Bryant Parku. Także kolejna odsłona zaraz będzie właśnie z Bryant Parku. Teraz byliśmy na wysokości Lexington Avenue i 59 ulicy. Jakby ktoś był ciekaw, gdzie was zabrałam na ten spacer.
Attention customers, take our latest customer satisfaction survey. You have until Sunday, May 4th to tell us what you think of your subway service. Your honest feedback helps us improve your life. Visit mta.info/survey to get started.
Po tych znakach trzeba zawsze się zorientować, czy jedzie się w dół, w górę, do Queens, na Brooklyn. Ja jadę na downtown, czyli w drugą stronę. Tu muszę czekać. Jest trochę wietrzyk, jak jedzie metro. Nie róbcie tego, co ten pan, nie chodźcie po tym żółtym pasku. Zbyt jest to niebezpieczne. Idę do tego samego wagonu, co ten pies. Chociaż nie. Pani nie wsiadła z pieskiem, no to trudno. Piesek zostaje. Policja akurat kogoś zatrzymała tam. Zamontowali teraz taką ochronę, żeby ludzie mniej przeskakiwali przez te barierki. Bardzo dużo ludzi nie płaci w Nowym Jorku za metro, bo tak łatwo uniknąć tej opłaty.
Wyszłam akurat na wielki plakat w tle Jezusie, ufam Ci. I idę w stronę Bryant Parku. Świetny jest ten facet, w sensie ten plecak z napisem New York City, te żółte spodnie, gazeta i kola. Podoba mi się. Wizualnie po prostu do kamery jak znalazł. I zaraz tu na rogu będzie Bryant Park. Uwielbiam te orzeszki. Zawsze biorę sobie do kina. Nuts for nuts. Orzeszki takie w cukrze, ale pyszne. I doszliśmy do szóstej alei. Dalej idąc prosto doszłabym do piątej, ale zatrzymam się tu i posiedzę chwilę w moim ukochanym parku.
Number two, eating's like at the tail end, like the clock started to fall and then
Uwielbiam Widać czasem gdzieś w rogu jakąś osobę, czy osoby palące jakieś marihuany, widać czasem jakichś bezdomnych czy podejrzanych ludzi. Natomiast to nie jest tak, że jest jakieś poczucie zagrożenia. Po prostu tacy ludzie też tutaj egzystują. Wszyscy tworzą jakby to miasto. Wszyscy są jego częścią. Moi stali widzowie, wy już znacie to miejsce na pamięć. Jeśli chodzi o resztę ludzi, to mogę powiedzieć tylko jedno. You're welcome. Nie ma za co. Zabrałam was tu z przyjemnością. Teraz sobie usiądę i będę napawać się po prostu moim ukochanym parkiem. Ale blisko ten samolot leci nad Manhattanem. Dobra, kochani, to w takim razie tyle w tym odcinku. Dziękuję za ten spacer. Dosłownie zaczęliśmy na Roosevelt Island, a skończyliśmy tutaj w Bryant Parku. Ja wciąż mam moją kawę, także dopijam, siadam i delektuję się tym słonecznym dniem w Nowym Jorku. Trzymajcie się serdecznie, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Pa!